Witamy serdecznie tuż po treningu. Powiedz, jak się czujesz tutaj w Spale? Zaczęliście zgrupowanie, jak to wygląda?
Witam. E, Tak, wczoraj przyjechaliśmy, rozpoczęliśmy zgrupowanie testami wydolnościowymi. E, Wczoraj luźny dzień, jeszcze odpoczywaliśmy od boksu, koszykówka. Dzisiaj już zaczęliśmy wchodzić w tą pracę bokserską, zadaniowo w parach, żeby być cały czas oboksowani. E, No i co? No i zaraz najważniejszy start w tym roku, w tym półroczu.
No tak, ale te parę dni to już tylko bardziej takie lekkie szukanie głodu boksu pewnie i takie lekkie rozruchy. Już te naj, ta najcięższa praca została zrobiona.
E, Tak, tak. E, To już jest obóz e, centralnie przed imprezą e, mistrzowską, więc tutaj łapiemy świeżość, oboksowanie, szybkość, głód boksu, żeby jak najlepiej zaprezentować się na mistrzostwach.
Jak ci się, jak wypadły twoje testy wydolnościowe? Zadowolony jesteś z wyników? Jak to wygląda?
E, Dzisiaj będziemy mieć wieczorem omówienie, więc wtedy będę więcej wiedział, ale porównując do wyników wcześniejszych, to czułem, że naprawdę jestem przygotowany. No i ta docelowa forma, którą kształtowaliśmy wcześniejszymi obozami, e, już zaczyna wychodzić.
No i muszę zapytać, z jakimi nadziejami jedziesz na Mistrzostwa Europy do Sofii?
Nadzieja jest jedna, złoto. <laughs> Już potrzebujemy tych medali. E, Jesteśmy naprawdę mocni, musimy po prostu w siebie uwierzyć, e, bo tego zawsze brakuje, a naprawdę nie odbiegamy od tych zawodników.
Wydaje mi się, że tutaj trener Grzegorz Proksa, jak i cały team potrafi stworzyć taką atmosferę skupienia i zwycięstwa.
Jasne, jasne. Nastawieni jesteśmy jechać tam tylko po medale. Nie chcemy robić pustych przebiegów. E, Na pewno dużym wsparciem dla mnie będzie wyjazd mojego trenera klubowego Krzysztofa Zadłonia, e, co mnie naprawdę cieszy, bo jednak z tym trenerem no, od początku się znamy, on zna mnie najlepiej i wierzę, że to będzie ten milowy krok do przodu.
I tego ci życzę. Dzięki.
Dziękuję.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.